Rozpoczęliśmy Tydzień Ziemi dwa tysiące dwadzieścia pięć od akcji Kwiat za Grat. Z tego powodu elektroodpady dostały drugie życie, a konkretnie zamieniły się w zieleń.
To jest już siedemnasta edycja wydarzenia, dzięki któremu promujemy postawy prośrodowiskowe. Mieszkańcy przynoszą do nas elektrośmieci, które przyjmuje nasz partner Remondis Szczecin. On to przewozi do punktów selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Ono w Szczecinie to są ekoporty i one już trafiają albo do dalszego przetworzenia, do recyklingu, a jeżeli już nie da się tego przetworzyć, to po prostu one są utylizowane.
Warto przyjść dlatego, że nie wyrzucam elektrośmieci gdziekolwiek popadnie tak naprawdę, bo dużo ludzi wywozi je do lasu, czy nie wyrzuca do odpowiednich śmietników. Najczęściej tutaj widzę, że są baterie przynoszone, różne urządzenia kuchenne, takie jak tostery, mikrofalówki, ale też jakieś prostownice do włosów.
Myślę, że pomysł jest świetny. Jest to akcja na cały Szczecin, jest ekologiczna, więc nie tylko jest na uczelni, ale wychodzimy poza, wychodzimy do ludzi i naprawdę dużo gratów jesteśmy w stanie zebrać. W tamtym roku to było siedem ton. To jest moja druga edycja z dziewiętnastu, także jest toczona ta akcja od wielu, wielu lat. Um, widzę siebie jak najbardziej za rok. Myślę, że też przyjdę i coś przyniosę.
Każdy z nas tak naprawdę w domu ma jakiś zużyty sprzęt, stare telefony, zepsute lodówki, mikrofale czy cokolwiek i najczęściej ten sprzęt albo zalega, albo nie wiemy, jak się go pozbyć. Wyrzucenie go na zwykły śmietnik może skutkować tym, że nie będzie w odpowiedni sposób zutylizowany e, i rozłożony na części pierwsze, tak aby można było go wykorzystać ponownie. A właśnie zbiórka elektroodpadów wraz z Remondisem umożliwia to, że śmieci trafią w odpowiednie miejsca do utylizacji, do unieszkodliwienia i nie będą szkodziły planecie. W zeszłym roku e, Kwiat za Grat otrzymał laura uniwersyteckiego e, na gali laurów uniwersyteckich Forum Uniwersytetów Polskich e, w kategorii projekt ekologiczny, z czego jesteśmy ogromnie dumni i mamy nadzieję, że powtórzymy nasz sukces.
Szkoliłam, można powiedzieć, to przyszłe pokolenie samorządowców, żeby też to przejęli w dobrej formie. I jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, jak to wygląda i że już drugi rok poza samorządem mogę tutaj przychodzić i, i brać udział jako uczestnik.
To nie jest tak, że o e, zmianach klimatycznych, o e, zrównoważonym rozwoju mają mówić tylko naukowcy, ekolodzy czy specjaliści. Właśnie głos młodych ludzi, głos studentów, czy to e, Wydziału Nauk Ścisłych i Przyrodniczych, czy innych wydziałów, jest bardzo ważny, żeby nam uświadomić, jak ważne jest każde małe działanie, e, nawet takie, żeby przynieść grat, a dostać za to kwiat.
Dla jednych to tylko kwiatek, dla innych początek czegoś większego. A może właśnie od takich drobiazgów zaczyna się realna zmiana. Nikola Hordyj, Telewizyjna Redakcja Studencka, Uniwizja.